Cześć, witamy Was ponownie w programie Time for Business T V, czyli telewizja dla przedsiębiorczych kobiet i nie tylko. I dzisiaj jesteśmy gościnnie w firmie Motherhood, którą stworzyła nietuzinkowa moja koleżanka Justyna Garstecka.
Dzień dobry.
Dlaczego Justyna? Dlaczego spotkanie w tej firmie? Dlatego, że Justyna osobiście dla mnie jest przykładem takiej prawdziwej bizneswoman i wydaje mi się, że może być wielką inspiracją dla wielu kobiet. Justyna podzieli się z nami swoim doświadczeniem w tej materii. <laughs>
Bardzo chętnie.
Justyna, opowiedz nam o tym, co robiłaś wcześniej, za czym otworzyłaś biznes, którym się teraz zajmujesz.
Wcześniej byłam P R-owcem i brand managerem w, w oddziale korporacji amerykańskiej Warner Brothers.
To doświadczenie pomogło Ci pewnie w, w doświadczeniu.
Z mamą przerwę. Oj, zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Bardzo mi pomogło, bo ja właściwie całe doświadczenie marketingowo-promocyjne, P R-owskie zdobyłam tam.
P R. Mhm.
Oprócz tego oczywiście na studiach, i, i, ale głównie zdecydowanie tam.
Mhm. Okej, a powiedz mi, kiedy był ten taki moment, kiedy Ty zdecydowałaś, że otworzysz swój biznes? Kiedy, yy, po którym dziecku zdecydowałaś się otworzyć swój biznes?
Motherhood powstał jednocześnie, czy też jest równolatkiem mojego drugiego dziecka, Franciszka, który się urodził w dwa tysiące siódmym roku.
Mhm.
Przy tej okazji złożyły się jeszcze, jakby nałożyły się na siebie dwie rzeczy, to znaczy z jednej strony ja w ciąży z Frankiem byłam mocno niedysponowana i musiałam sporo czasu spędzić w domu, co się często zdarza, ale do tego jeszcze firma, w której pracowałam, przechodziła reorganizację.
Co się często zdarza tak naprawdę kobietom. Mhm. Okej, dobrze. A dlaczego nie następna korporacja? Skąd ten impuls, żeby zrobić coś swojego, Justyna?
No, Franek urodził się z, z trisomią chromosomu dwudziestego pierwszego, czyli z zespołem Downa. Także jakby wydawało mi się wówczas, że nie mam kompletnie możliwości powrócenia do korporacji, bo też ani nie byłam w stanie psychicznie się tym, temu sprostać, ani też organizacyjnie, dlatego że Franek na początku zwłaszcza wymagał bardzo dużo opieki i pracy na etacie.
Pogodzić. Okej, czyli wybrałaś drogę przedsiębiorczości, dlatego że wiedziałaś, że będziesz, będziesz panią swojego czasu. Tak dobrze rozumiem?
Tak, zdecydowanie.
A nie, była, nie jesteś teraz trochę zaskoczona, że jednak poświęcasz bardzo dużo czasu temu, żeby, wiesz, prowadzić tą firmę na odpowiednim poziomie?
Mhm.
To nie jest też trochę tak, taka pułapka, jak my myślimy, że będziemy panią swojego czasu, będziemy miały dużo czasu.
Tak. Ym, to też się zmieniło. Firma ma już siedem lat i to jakby na, na początku, kiedy ją otwierałam, no to oczywiście byłam sama sobie, więc faktycznie było tak, że pracowałam bardzo dużo, ale to, co miałam, a czego nie miałabym nigdzie na etacie, no to, to duża, bardzo duża elastyczność.
Mhm.
To znaczy ja pracowałam wtedy, kiedy naprawdę mogłam.
Okej. Okej. Jakie były Twoje etapy, powiedz mi? Czy Ty robiłaś biznesplan, czy robiłaś badanie rynku? Jaki był koncept w ogóle tego Twojego, jaki był początek konceptu Twojego biznesu, powiedz mi?
No, początek konceptu był taki, że podczas, podczas ciąży z Frankiem, oprócz tego, że miałam szereg różnych dolegliwości, to miałam również bardzo duże kłopoty z biodrem. Musiałam sporo leżeć i, i musiałam leżeć w określonej pozycji po to, żeby móc później się po, po, po prostu podnieść.
Mhm.
Dlatego y, sprowadziłam sobie ze Stanów poduszkę, którą tam widziałam, bo moje pierwsze dziecko dla odmiany rodziło się w Stanach i tam jakby ten rynek akcesoriów ciążowych był bardzo, jest bardzo rozbudowany i był bardzo rozbudowany.
Czy w Stanach robiłaś? Czyli tak, czyli to jest to, co ja zawsze mówiłam dziewczyny, yy, że rozglądacie się po rynku i rynek polski to nie jest cały świat, rynek zagraniczny.
Chyba nie.
Ty byłaś za granicą, coś, coś Cię zainspirowało.
I tak jak pytałaś przed chwilą o, o biznesplan, o analizę rynku, no to tak naprawdę nawet sobie nie zdając sprawy z tego, że to wszystko zrobiłam, ja to zrobiłam, tak?
Mhm.
Bo ja wiedziałam, jaki chcę produkt, w jakiej półce cenowej, wiedziałam, co tak naprawdę chcę zrobić, bo nie chciałam stworzyć po prostu poduszki dla kobiet w ciąży.
Mhm. To jest target klienta.
Ja chciałam stworzyć zarówno markę, jak markę producenta, jak i markę produktu i to było mega ważne z punktu widzenia pozycjonowania całego, całego później asortymentu.
Justyna zbadała rynek, zobaczyła, czego brakuje i na tym zbudowała swoją przewagę konkurencyjną. To niby to jest oczywiste, o czym my mówimy, niby to jest takie proste, ale zobaczcie, ona też przez to przeszła, czyli co? Widziała na zachodzie, widziała koncepcję na zachodzie, yy, już jej w głowie świtał pomysł, że fajny koncept, zobaczyła, co jest na rynku polskim, to jest to badanie rynku, które my robimy.
Wzięłam się ostro do roboty i wydawało mi się, jak już w końcu, bo ja zawsze zajmowałam się marketingiem i, i promocją, nigdy nie zajmowałam się produkcją, w szczególności nigdy nie zajmowałam się sprzedażą, także natomiast wydawało mi się, że jakby zupełnie pomijałam te aspekty, które, które okazały się de facto później najistotniejsze, <laughs> dlatego że nie jest wcale tak trudno zbudować produkt, to znaczy stworzyć go.
Potem, no właśnie, opowiedz mi, opowiedz mi o tym. No.
Oczywiście jest to proces, który trwa i jest procesem bardzo, bardzo, że tak powiem, złożonym i czasochłonnym.
Tak, tak. I czasochłonny. Mhm.
Natomiast no, nie są to, my jesteśmy w pełni, niemalże w pełni jesteśmy w stanie skontrolować ten proces, tak? Jeżeli zamówimy określoną tkaninę, to ona z wielką pewnością do nas przyjedzie, jeżeli nie, zawsze możemy, no generalnie panujemy nad tym procesem od początku do końca, wszystko jest w naszej gestii, tak?
Mhm. Tak, zrobisz prototyp, zobaczysz, tak, dokładnie.
My dysponujemy budżetem, my decydujemy, w jakiej półce cenowej chcemy być, my produkujemy, ale później, kiedy mamy produkt, okazuje się, że musimy go sprzedać.
No i teraz co? Opowiedz mi właśnie swoją historię.
I teraz sprzedać to nie znaczy zareklamować ten produkt, bo oczywiście możemy, większość z nas w każdym razie, ja nie mogłam w ogóle myśleć o budżecie reklamowym, mogłam tylko myśleć o budżecie promocyjnym, o miękkim P R-ze i to oczywiście zrobiłam, ale to jest tylko połowa sukcesu, bo trzeba przede wszystkim z produktem być w sklepie na półce.
<laughs> Aha. No tak, i jak ty to zrobiłaś? Bo ty też mówiłaś, że dzwoniłaś do, do sklepów, pytając ich, czy weźmiecie tą moją poduszkę, bo na początku miałaś wizję produkcji dwóch poduszek, tak? I okazało się, że założenie było nie do końca dobre, tak?
Tak, bo ja zaczynałam... No nie, zupełnie było niedobre. Ja miałam, ja zaczynałam z dwoma poduszkami i naprawdę dużo determinacji wymagało ode mnie to, żeby te produkty umieścić w sklepach. Nie było to, naprawdę nie było to łatwe.
Opowiedz nam o tym.
Dlatego, że nie było to łatwe z, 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 dwóch, z dwóch powodów. Po pierwsze, byliśmy marką zupełnie nikomu nieznaną i nie tylko marką, ale producentem.
Mhm.
Ludzie, którzy decydują o zakupach do sklepów, w szczególności do sieci handlowych, chcą mieć ten komfort współpracy z, ze sprawdzonym dostawcą. My nie byliśmy sprawdzeni, bo nas nikt nie mógł wcześniej sprawdzić, bo nas po prostu nie było.
Ktoś ci musiał sprawdzić, żebyś była sprawdzona. <laughs> Po prostu dać ci szansę.
Tak więc ja musiałam przekonać ich sobą, tak, do tego, że nam warto zaufać.
Do siebie. Mhm, mhm.
To jest jeden problem. Drugi problem, który się pojawił bardzo szybko, to się pojawiła wąskość naszego asortymentu. Dlatego bardzo szybko pojawiła się potrzeba u nas poszerzenia asortymentu, tak żebyśmy mogli zaproponować dodatkowe produkty, Które pozwalać będą sklepom na bieżące zamawianie towaru, nie na czekanie, aż się wszystko wyprzeda, tak żebyśmy my nie dokładali do, do, do...
Mhm. Mhm. Okej. No tak, nie może być pusta półka, no merchandising musi być też zrobiony, bo to świadczy źle bardzo.
Dokładnie. Dokładnie.
Więc widzicie, tak naprawdę to, to o czym Justyna mówi, czyli ona miała biznesplan, ona miała swoją wizję, ale okazało się, że ta jej wizja nie, nie do końca się sprawdziła w polskich rzeczywistościach, czyli tak zwanych rynkowych jeszcze rzeczywistościach, więc tak naprawdę ten biznesplan, tak jak zawsze mówiłam, to jest naszą hipotezą.
Także no nie.
My musimy sprawdzać, mieć te założenia, badać to, analizować to, natomiast potem, jeżeli rynek mówi nam coś innego, to musimy wrócić, zrobić jeszcze raz sprawdzenie tego i nałożyć na to to, co wiemy i zweryfikować nasz biznesplan. I co? I rozszerzyłaś asortyment.
Rozszerzyłam asortyment o dwa kolejne produkty, później o kolejne dwa, o kolejne tam.
Mhm.
Generalnie teraz mamy kilkadziesiąt produktów w asortymencie i to
Powiedz mi o tych takich swoich trudnych początkach, bo my mówimy teraz do kobiet, które zastanawiają się nad tworzeniem biznesu albo mają już pierwsze swoje takie, może nie porażki, tylko doły, takie no zniechęcenie. Też są takie wśród nas, które nas oglądają, więc miałaś też takie chwile słabości.
no miałam zdecydowanie, bo, bo firma powstała w dwa tysiące siódmym roku i my żeśmy pierwszy podatek zapłacili w dwa tysiące dziewiątym roku.
I co ty tak cudownie to powiedziałaś ostatnio do mnie?
Ja powiedziałam, że należy świętować, świętować w tym miesiącu, kiedy się po raz pierwszy zapłaci podatek.
Cieszmy się. <laughs>
Tak,
Czyli zakładałaś, że dostanie, wcześniej będziesz zarabiać niż zarabiałaś, tak?
Eee, tak, to był jeden z błędów, które popełniałam chyba największych. To znaczy ja zawsze finanse były, nie były najmo-, moją najmocniejszą stroną, więc ja nie do końca sobie zdawałam sprawę z tego, jak, jak długa jest ta dziura pomiędzy jednym a drugim, pomiędzy jednym zdarzeniem a drugim.
Mhm. Okej.
Nie do końca miałam tą świadomość, zwłaszcza że zakładałam terminy płatności, które są wypisane na fakturze, a one są absolutnie fikcyjne, dlatego że pieniądze trafiają do nas wtedy, kiedy trafiają i rzadko to jest ten termin wpis na fakturze.
I to jest ważne. A one są spójne z tym. Tak, tak. I to jest bardzo ważna rzecz. Jeżeli coś produkujesz, jeżeli nie sprzedajesz bezpośrednio, jeżeli gotówki od razu nie masz, tak jak przynajmniej w przypadku usług, to musisz bardzo mocno się skupić na tym. Ja już to słyszałam od wielu przedsiębiorców, że tracą płynność i możesz mieć najcudowniejszy produkt, jeżeli tracisz płynność, nie masz skąd wziąć tych pieniędzy i nie możesz dłużej inwestować, nie przetrwasz tego takiego momentu, to jest tak naprawdę po tobie trochę, tak? I
Dlatego też trzeba bardzo ostrożnie inwestować, dlatego że e, e, myślę, że wielokrotnie e, mamy na rynku sytuację taką, że trafiamy z produktem początkowym, ale później zachłyśnięci sukcesem zupełnie zapominamy e, o zdrowym rozsądku i e, nie, zupełnie zapominamy o tym, że należy ostrożnie inwestować w kolejne produkty, dlatego że jeżeli zaczniemy zrobić za dużo rzeczy naraz na fali euforii tego, że nasze dwa pierwsze produkty się sprzedały, to po pierwsze zainwestujemy zbyt dużo, po drugie na pewno z czymś nie trafimy.
tak, tak. Że prześpi ten moment. Jestem zwycięzcą. Mhm.
To nie jest tak, że wszyscy mamy hity rynkowe, że każdy produkt to jest hit rynkowy.
To jest tak, to jest tak, to jest prawda.
Tak nie jest.
Mhm.
Jedne są lepsze, drugie są gorsze. Trzeba oczywiście te, które się w ogóle nie sprzedają, trzeba usuwać z oferty.
Trzeba by tak. Ważne jest, żeby zrobić biznesplan, ważne jest, żeby potem robić y, analizę tego versus to, co robimy na rynku, tak jak nasze produkty się rotują.
Tak.
Y, bardzo ważne jest, są założenia finansowe, o których Ty mówiłaś, ustalenie ceny, bo Ty też mówiłaś, że marżowość, z marżowością się trochę rozjechałaś, tak?
Tak. Tutaj się też trochę rozjechałam, dlatego że też nie jakby Też nie do końca zauważyłam, że firma, która składa się ze mnie jako człowieka, który robi wszystko, plus z osoby, która na jedną trzecią czy jedną czwartą etatu pakuje paczki oraz jednej krawcowej, która szyje poduszki, ma zupełnie inne koszty stałe niż firma, w której pracuje czterdzieści osób, ma marketing, ma promocję, ma profesjonalny dział sprzedaży, ma profesjonalną szwalnię i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm, mhm.
Ja tego wszystkiego nie wkalkulowałam. Ja policzyłam sobie początkowe koszty, wzięłam pod uwagę, narzuciłam na to marżę, którą uważałam, że powinnam zrealizować i tak zaproponowałam taki cennik kontrahentom. Dosyć szybko się okazało, że mamy mnóstwo dodatkowych kosztów, tak zwanych kosztów stałych, których ja niestety nie wzięłam pod uwagę i bardzo szybko była potrzebna korekta cenowa.
Okej.
Także
Czyli jeżeli jesteś przedsiębiorcą, jeżeli badasz ten swój proces, bo mówisz, że możesz nim zarządzić, to musisz mocno być skoncentrowanym na, na tym, żeby doszacowywać te koszty też, tak, dokładnie.
trzeba robić absolutnie analizę drobiazgową, kosztową, co najmniej kilka razy, co najmniej kilka razy rocznie i co więcej, trzeba absolutnie wracać do, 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 do renegocjacji cen u dostawców.
Tak. I to jest chyba słabą stroną nas, kobiet chyba, wiesz, mam wrażenie.
To sprzedaje.
Ale też mi opowiadałaś taką historię, mówiłaś, że obniży, obniżyłaś, yy, chciałaś, szukałaś też pieniędzy w opakowaniu, tak?
Tak, no oczywiście. O, to jest case.
I to jest, <laughs> to jest też historia. Ale my mówimy też o swoich błędach. Zaraz powiemy o tym, jaka jest fantastyczna Justyna. Teraz wyciągam od niej, co mogę, żebyście się nauczyły, żebyście zobaczyły, że kurczę, my przedsiębiorcy prowadząc biznes popełniamy błędy najnormalniej i nie ma się czego wstydzić, bo...
Tak, oczywiście, musi po... Ale rzeczywiście, że tak, no. Zawsze wiedziałam, że nie mogę oszczędzać na jakości produktów, wobec tego nie szukałam tańszych, szukałam, próbowałam negocjować ceny, ale akurat spotkałam się z absolutnym oporem i podwyżkami od dostawców bawełny, więc to nie tędy droga.
Produkt. Mhm.
Wiedziałam, że nie chcę rezygnować z ekoteksów, które nasi dostawcy mieli. To też oczywiście powodowało, że oni są drożsi. Więc gdzieś mi się w tyle głowy pojawiła myśl, w takim razie, skoro nie oszczędzamy na produkcie i tu nie możemy go odchudzić, to zaoszczędźmy na opakowaniu. I szybciutko poleciałam, zmieniłam opakowania z, z z drogich na tańsze.
I z drogich na tańsze, z lepszych na gorsze.
Ucieszyłam się, że oszczędzę parę złotych co miesiąc, po czym okazało się, że produkt się kompletnie rozsypał w sklepie i to był, to było naprawdę, to był naprawdę kryzys.
No i, i to jest, słuchajcie, to jest to takie wrażliwe miejsce. Musimy wiedzieć też, gdzie szukać tych oszczędności, tak? Są pewne rzeczy, które...
Trzeba je rozważnie...
Czyli opakowanie to jest też twój produkt. Jak już się tak odbijałaś od tej ściany, odbijałaś się od tej ściany, wpadłaś na pomysł, żeby wysłać do ten swój produkt, żeby pokazać, żeby zrobić ten tak zwany P R-owy.
Nie, to jakby cała, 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 cała moja kampania, jakby cała moja strategia promocyjna i, i, i w ogóle pozycjonowanie marki, tam było bardzo istotne działania promocyjne, w, w szczególności P R-owskie i faktycznie one były bardzo skuteczne, dlatego że ja rozesłałam nasze poduszki do wszystkich, do wszystkich mediów zajmujących się ciążą bądź wychowaniem dziecka.
Czyli centralnie do wszystkich...
Centralnie lista gazet, periodyków, tygodników, miesięczników dla kobiet i po prostu każdy z nich, oczywiście bardzo ważne jest to, żeby zidentyfikować konkretną osobę, która ma to otrzymać.
To, o czym mówiłam. Mhm.
No nie można wysłać, mam dziecko, wydawnictwo Bauer i niech to się coś z tym stanie, tak?
Tak, że... Bo weźmie recepcjonistka.
My musimy najpierw ustalić, do kogo to należy wysłać i to nie jest proste, dlatego że to nie jest takie oczywiste, do kogo to wysłać.
<laughs> Ale to jest research wtedy, no dzwonisz i pytasz, pytasz, tak.
To jest research, trzeba poświęcić, no tak, ale wiesz, no, nie jest takie proste, bo czasami to nie jest oczywiste, do kogo to ma trafić.
Wiem, bo robiłam, wiem, wiem.
Ludzie nie odbierają telefonów, przerzucają się odpowiedzialność.
Tak, tak. Ty jesteś, tak, ja wiem.
Jakby... Więc to też jest ciężka praca, żeby to ustalić, bo od tego, czy trafimy dobrze z osobą, do której to wyślemy, zależy, czy ona o tym napisze, czy nie. I, i faktycznie było tak, że te nasze poduszki bardzo się podobały, wobec tego dosyć była euforyczna reakcja po drugiej stronie i, i rzeczywiście, i rzeczywiście gazety, że, że rzeczywiście gazety publikowały informacje.
I pokazywali w gazetach. Czyli miałaś for free, napisały. Jeżeli dziewczyna chce otworzyć biznes, no macierzyńskim lub wychowawczym, a my żeśmy przez to przechodziły i na czym ona się ma skupić?
No przede wszystkim musi wymyślić, co chce zrobić i się tego trzymać.
Mhm.
I to wymyślać sobie nie tylko tak, że a to zrobię coś i jakby to nie zmaterializować tego pomysłu. Bardzo ważne moim zdaniem jest to, żeby sobie to gdzieś spisać, żeby móc do czegoś wrócić, żeby sobie to zaplanować, ale dosyć konkretnie rozpisać na projekt, który jest do zrealizowania.
Ta, y, timingowo też, ale też czasowo, tak.
Krok po kroku, krok po kroku, harmonogram, finansowo, merytorycznie, co ja chcę, gdzie chcę być, w jakim segmencie rynku, kto jest moim klientem, kiedy ja będę miała ofertę gotową, kiedy pójdę z produktem, wszystko sobie zaplanować.
Co chcę osiągnąć, dokładnie. Mhm.
Drugi krok, no to jest oczywiście realizowanie tego planu, tak? Czyli wracanie do niego, sprawdzanie, czy jesteśmy zgodnie z harmonogramem, czy, czy realizujemy to, co postanowiliśmy.
Mhm.
I bardzo ważne jest to, żeby reagować na wszelkie rozjazdy z tym, z tym plan, naszym początkowym planem, bo one się niewątpliwie pojawią.
Tak, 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 tak.
I teraz pytanie, bo jakby z jednej strony możemy mieć sytuację taką, że jesteśmy po prostu leniwi i nie robimy tego, no to musimy sobie to też powiedzieć prosto, prosto w twarz przed lustrem.
Tak.
<laughs> O, kochana, miało być tydzień temu albo miesiąc temu, ale czasami jest tak, że to rynek nam, rynek wymusza na nas zmianę tego, tego, tego planu, tak, tego harmonogramu, bo się okazuje, że jednak nie, sorry, ten kolor nie, tak, więc jeżeli chcesz poszerzać o kolory, to wcale nie jest to dobra droga, albo no nie, whatever, tak.
Oj, leniwa, leniwa. <laughs> To teraz kara. Mhm, mhm. Mhm. Okej. No.
Ehm, co trzeci punkt, no trzeba bardzo pilnować pieniędzy. <laughs> Biznes się robi dla pieniędzy.
Ale swoich czy czyjś?
Trzeba robić biznes dla pieniędzy i trzeba tego pilnować. To znaczy nie można liczyć na to, że a jakoś to będzie, a jakoś to przetrwam, bo to, to nie przetrwam.
A jakoś to będzie.
To znaczy, jeżeli mój plan się nie trzyma, jeżeli biznesplan się nie trzyma kupy, to, to, to nie ma sensu chować głowy pod, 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 w piasek, bo naprawdę nie będzie.
Szukam rozwiązań. Szukam rozwiązań. Tak. Jakoś to będzie. Aha.
Nie ma cudów i jeżeli na kartce nam nie wychodzi, to nam tym bardziej nie wyjdzie w życiu.
Dziękuję Ci bardzo. Wydaje mi się, że, że to było bardzo miłe i, i merytoryczne spotkanie.
Bardzo proszę.
Słuchajcie, piszcie do nas, oglądajcie nas w każdą środę i y, subskrybujcie nas, nasz kanał i polubcie nasz fanpage, a z Justyną spotkamy się w następnym odcinku, gdzie opowie nam o tym, czy wsparcie najbliższej rodziny jest ważne w budowaniu biznesu. Do zobaczenia, cześć!